Hej wszystkim! Właśnie zdałam sobie sprawę, że dawno nie malowałam gwaszem i nie pokazywałam Wam tego również na moim kanale. A że bardzo lubię ten rodzaj farb i przetestowałam w swoim życiu kilka rodzajów gwaszy z różnych firm, no to dzisiaj chciałabym Wam pokazać nowe, które wpadły w moje ręce. Znaczy dla mnie nowe, nie są nowe na rynku, bo są uznawane za najlepsze na świecie gwasze. I ja chciałabym dzisiaj sprawdzić, jak będzie się nimi malowało, czy będę zadowolona, bo kupiłam sobie kilka kolorów. Są to gwasze z firmy Holbein. Czy pamiętacie mój film, kiedy pokazywałam Wam, że wydałam chyba ponad 1500 zł na kredki? No właśnie, były to kredki z tej samej firmy. Mam szczerą nadzieję, że dzisiaj namalujemy jednak coś ładnego. Przez chwilę na początku mogliście zobaczyć, jak wyglądają te farby, a teraz Wam pokażę je troszkę dłużej. Zobaczcie tylko, jak one pięknie wyglądają. Ja bardzo lubię taki wygląd schludne, proste opakowanie, białe, no i oczywiście kolor. I w sumie bardzo podobnie wyglądają gwasze z firmy Winsor & Newton. Na opakowaniach mamy chyba wszystkie potrzebne informacje. Możecie się przyjrzeć, co tu jest napisane, natomiast z drugiej strony mamy większość opisu po japońsku. Na szczęście na dole jest po angielsku. Myślę, że ważną kwestią jest tutaj również uwzględnienie światłoodporności z tyłu na samej górze. Przejdźmy teraz do malowania. Po raz pierwszy używania w ogóle tego gwaszu. Jest to gwasz akrylowy, to muszę podkreślić, bo gwasze dzielą się na takie, które są właśnie akrylowe i zwykłe. Taką główną różnicą jest to, że przy akrylowych one po prostu zasychają i nie możemy ich podnieść znów na przykład z kartki, czy nie możemy ich zmoczyć na palecie. One po prostu zaschną i nie będą się ruszać. Dla jednych może być to wadą, dla innych zaletą. Ja natomiast bardzo lubię ten rodzaj gwaszu. No tylko trzeba się zastanowić, ile wyłożyć tej farby na paletę, żeby za bardzo się nie zmarnowało. No dobra, ale wrócę jeszcze do jednej kwestii, bo nie powiedziałam Wam, co dzisiaj maluję. Znalazłam na Pinterestie takie piękne zdjęcie. Nie wiem, czy to jest to prawdziwe zdjęcie, czy grafika. Zresztą zostawiam Wam link na dole w opisie. Wpisało mi się po prostu idealnie w kolory, które posiadam, które sobie zamówiłam. Więc od razu, kiedy je zobaczyłam, stwierdziłam, że muszę to namalować i sądzę, że może wyjść nawet ok. Jest to niby prosty kadr, ale ma coś w sobie taki bajeczny, szczególnie, że mamy tutaj również ukazaną zwierzęcą sylwetkę. Zanim jeszcze przejdę do opisywania Wam, co sądzę o farbach, no to dwie najważniejsze rzeczy, <laughs> czyli cena i kolory. Zacznijmy od ceny. Ja kupiłam je na sztuki, są również dostępne w zestawach, ale ja raczej wolę wybierać sobie konkretne kolory niż kupować zestawy gotowe. I za jedną taką tubkę, która ma 20 ml, zapłaciłam 20 zł 90 groszy.
No nie należą do najtańszych, ale wydaje mi się, że do najdroższych również nie, bo tak z ciekawości jeszcze sprawdzałam cenę na przykład właśnie tego gwaszu z Winsor & Newton, który ma 14 ml, czyli jest o 6 ml mniejszy i on waha się tak pomiędzy 16 zł a 44 w zależności od danego koloru. Więc z jednej strony może być tańszy, a z drugiej droższy. Zależy od tego, które kolory kupujemy. W gwaszu akrylowym firmy Holbein mamy wszystkie kolory w jednakowej cenie 20,90, więc tu nie musimy się martwić, czy wybrać ten kolor, bo jest aż tak drogi, czy jednak wziąć jakiś inny. Wszystkie kosztują tyle samo, co jest naprawdę bardzo fajną opcją. Przejdźmy do kolorów, które dzisiaj wykorzystuję, które kupiłam i powiem Wam, że nie wybrałam wszystkich, które chciałam, dlatego że nie było ich na stanie. Także musiałam się zadowolić tymi, które były i wybrałam sobie 16. Możecie zobaczyć, jak one wyglądają. I przyznam się Wam, że kiedy robiłam próbnik, było to wtedy, kiedy zaczynałam też malować, zanim przystąpiłam do malowania tej dzisiejszej ilustracji, to byłam naprawdę pod wrażeniem, jak piękne te kolory są, jak ładnie wyglądają na papierze. Na mój próbnik starałam się je nałożyć od góry bardziej gęsto, a na dole już taki trochę rozwodniony, żeby było mniej więcej widać, jakie efekty można nimi osiągnąć. No bo nie trzeba tylko nakładać takiego gęstego, nierozwodnionego, ale można ich używać tak trochę jak akwarele, że jest lekko transparentne. Ale akurat ta zaleta dotyczy wszystkich gwaszy. Można uzyskać kilka rodzajów krycia, o ile można w ogóle tak powiedzieć. No ale przecież wracając, bo miałam Wam opowiedzieć o kolorach, które wybrałam, to jestem zadowolona, chociaż właśnie nie udało mi się wybrać wszystkich, więc kiedy one będą, to sobie jeszcze dokupię na pewno. Najbardziej chyba przypadły mi do gustu te kolory na górze, bo są przepiękne, takie pastelowe. Ja wiem, że można sobie zmieszać takie właśnie z białym, jakiś ciemniejszy z białym i wyjdzie pastelowy, ale no nie mogłam się oprzeć, żeby nie kupić właśnie takich odcieni. A jak pięknie one <laughs> wyglądają w ogóle na opakowaniach, można by było zrobić z nimi wystawkę. Super, że każdy kolor jest wyszczególniony swoim numerem oraz ma właśnie nazwę, co jest super ułatwieniem, jeżeli przychodzi do wybierania konkretnej tubki, ale muszę też przypomnieć, że są to profesjonalne przybory, więc tego raczej się od nich wymaga. Powiem Wam, że bardzo lubię malować gwaszem, dlatego że on dosyć szybko schnie i również daje taki matowy efekt. No i oczywiście, jeżeli coś namalujemy, możemy położyć jaśniejszy kolor na to, co już było wcześniej. Możemy zaczynać właśnie od ciemnych, a później dokładać jakieś szczegóły jasnym. I na przykład, kiedy nam nie wyjdzie w danym miejscu, możemy również to zakryć i spróbować od nowa. No ale tutaj akurat jest to w akrylu, w oleju również.
Bardzo, bardzo lubię ten matowy efekt. Do tej pory, tak jak Wam mówiłam też na wstępie, używałam kilku firm gwaszu. Były to na pewno na sam początek z Talensa, takie w słoiczku. Były one ok, jednak nie chciało mi się tak często po nie sięgać, dlatego że były trochę nieporęczne, trzeba było odkręcać te słoiczki, czasami się niestety zaklinowały, że nie można było odkręcić tego i bolały mnie ręce. Nie zauważyłam jakiejś rewelacji, ale też nie były złe. Używam również gwaszu akrylowego z firmy Liquitex. Tutaj było naprawdę super, bardzo one mi się podobają, jednak nie mam zbyt dużo kolorów i ich opakowania są tym razem poręczne, mają takie niby słoiczki, takie pudełka z dozownikiem, więc można sobie dozować daną ilość farby i też zmniejszają ryzyko pobrudzenia się. Jest to gwasz akrylowy, więc taki sam jak dzisiaj używam. No i bardzo go lubię. Tak samo gwasze z firmy Winsor & Newton, które porównuję do dzisiejszych farb. Mają podobne opakowania, jednak wydają się być takie bardziej gęste, ale również super się nimi maluje, więc również Wam polecam. No i te, które chyba ostatnio testowałam na kanale, czyli gwasze z firmy Artex, te takie jelly w formie galaretki. One natomiast mają trochę inne opakowanie i są narażone cały czas na wyschnięcie, bo nie mają takich pojedynczych, zakręcanych pojemniczków, tylko jest cała przykrywka. Ale generalnie dobrze mi się nimi również malowało, nie miałam żadnego problemu, tylko właśnie po jakimś czasie one trochę przysychają. Na szczęście jeszcze mi za bardzo nie zaschły. Nie wiem, czy to też jest zasługa tego, że nałożyłam pomiędzy wieczko a farby folię, no ale są to tanie gwasze i też się dobrze nimi pracowało. Ale przejdę może do tych dzisiejszych. To, co zauważyłam, to na pewno taka fajna, piękna, kremowa konsystencja, czego jeszcze nie miałam w swoich gwaszach. I też się zastanawiam, czy jest to zasługa tego, że są nowiutkie, jeszcze były nieotwierane i czy po jakimś czasie na przykład z dostępem powietrza one zmieniają swoją konsystencję, ale ta, która jest teraz, naprawdę bardzo przypadła mi do gustu. Super się nimi pracowało, no i szczególnie te kolory, one są przepiękne. Nie mogę się po prostu doczekać, aż dokupię jeszcze kilka innych, które miałam na oku. I sądzę, że po ten gwasz akrylowy z firmy Holbein będę sięgać o wiele częściej, szczególnie ze względu na te kolory i będę Wam to powtarzać, że te kolory są przepiękne. I tak, zawsze można je sobie wymieszać, ale dla leniwych mamy już gotowe kolory. Zresztą ja w sumie robię też tak, że nakładam na paletę i mieszam z jakimś innym, ale nawet kiedy wymieszamy, to nie ma takiego efektu brudnego, bo czasami się tak zdarza, jeżeli wymieszamy zbyt dużo kolorów, no to wychodzą nam takie Niekoniecznie piękne odcienie, a tutaj mi się to nie zdarzyło i wszystko wyglądało bardzo ładnie. Według mnie każdy z tych gwaszy, które testowałam w swoim życiu, był bardzo do siebie podobny. Nie widzę aż takich ogromnych różnic pomiędzy nimi. Na pewno jest tutaj opcja tego, że te droższe mają lepszą światłoodporność i po wystawieniu na światło właśnie nam tak szybko nie wyblakną, jak na przykład, no nie wiem, tamte z Talensa czy też z Artex. No i również głównym aspektem jest konsystencja. Tutaj mamy tam naprawdę super kremową. Ja jestem mega zadowolona z tych gwaszy, bardzo Wam polecam, jeżeli myśleliście o tym, aby takie zakupić. Jestem również ciekawa, jak będą działały te zwykłe, nieakrylowe, czyli te, które można podnieść z palety, napsikać na nie wodą i one będą znowu do użytku. No i co? Tak prezentuje się już moja skończona ilustracja. Miałam z nią naprawdę dużo zabawy i bardzo się cieszę, że wybrałam akurat to zdjęcie, bo idealnie właśnie wpasowało mi się w kolory, które kupiłam do dzisiejszego odcinka. Okej, na dzisiaj to już by było na tyle. Napiszcie mi na dole w komentarzu, czy używacie gwaszu na co dzień, czy lubicie te farby. Może nie konkretnie te, które pokazywałam Wam dzisiaj w filmie, ale jeżeli je również testowaliście, to dajcie mi znać, jakie są Wasze wrażenia. Ja na koniec chciałabym Was zaprosić na mojego Instagrama i TikToka, gdzie dodaję również inne rysunki niż widzicie tutaj na moim kanale. A my widzimy się już w kolejnym odcinku w sobotę o 9 i w środę o 15, więc do zobaczenia i pa!